Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zapraszam Was do poradnika na 2024 rok na temat diety, która zmieniła moje życie. Ograniczyła mi stany zapalne i wyglądam jak człowiek, a nie jakieś trądziki młodzieńcze w wieku 25 lat. Pozwoliła mi schudnąć jakieś 13 kg tłuszczu i już nigdy nie przytyć do tego poziomu tkanki tłuszczowej. I do tego mogę na niej uprawiać sport, nie musząc wciskać 5-6 posiłków, 2 kg ryżu, pół kilo brokuła i tak dalej. No dla mnie bomba. Czy jednak keto to nie jest jakaś szarlatańska metoda, jak dzisiaj niektórzy powtarzają? Czy kalorie to jakiś mit, który w urojonych głowach naukowców zrodził się tylko po to, abyś kupował ich leki, wydawał pieniądze, uzależniał się i po prostu na samym końcu umarł? Czy na keto nie ma ani wydolności, ani siły, a mięśnie lecą jak głupie, jeśli tylko odstawisz ziemniaki? Sprawdzimy to właśnie w tym cyklu, zapraszam. A dziś zajmiemy się pytaniem pod tytułem: na keto nigdy nie przytyjesz, bo kalorie się nie liczą, w żadnym wypadku to nie działa, to jest przestarzałe, tak? I moi drodzy, w dzisiejszych czasach mamy takie dwa podejścia. Jeden od razu każe liczyć kalorie na diecie keto, tak? Podliczać sobie to wszystko, żeby kontrolować kalorykę. Drugi natomiast nie każe tego robić. I obaj mają rację, obu tym panom wyjdzie. Natomiast jeszcze inni właśnie, tak jak tutaj, mówią, że to w ogóle nie chodzi o kalorie, bo kalorie kompletnie nie działają na żadnej diecie. To, co jest tutaj wyliczone, że białko to jest 3,2 kilokalorie, węgiel to jest 4, a tłuszcz to jest 9, to można se wsadzić, nie powiem gdzie. To chodzi tylko o insulinę, czyli jak jemy posiłek, ciach, insulina skacze, tak? Wiadomo, że insulina wchodzi do krwi, zbiera cukier, zaczyna go magazynować tam, gdzie go potrzeba, nie? Jeśli nie potrzeba go na przykład w mięśniach ani w mózgu, to hap, insulina bierze, płynie sobie w tym krwiobiegu, insulina to jest, nie mylcie z czym innym, że to jest, bierze ten cukier i pyk, wkłada go na przykład do komórki. I tak właśnie tyjemy, więc jeśli nie ma skoków insuliny, jeśli na przykład obniżamy insulinę, czyli w ogóle nie jemy węgli, zero, zero skoków zupełnie, najlepiej jeszcze zredukować bardzo mocno białko, bo po co i tylko na samym tłuszczu jechać, no to co, no nie przytyjemy w ogóle, nie? No bo jak, no skoro insuliny nie ma, skoro nie ma co zebrać, to nie będzie. To nie będzie.
Lady love, the shades of night are falling down by the Mississippi shore.
Te i inne postulaty możecie przeczytać na takich bardzo ugruntowanych w swoich przemyśleniach, takich bardzo agresywnych forach internetowych. Przedstawiciele tam właśnie po prostu się gromadzą, oni sobie tam tańczą, sobie opowiadają, jak to inaczej wygląda świat, tak? I ja też kiedyś fascynowałem się jakieś 5-6 lat temu na przykład teorią lipostatyczną, teorią właśnie insulinową, jak zwał, tak zwał, ale w dzisiejszych czasach już wiemy, kalorie też działają. Oczywiście, że dużo ciężej jest przytyć na diecie keto, bo mamy pierdyliard badań już dzisiaj na ten temat, <laughs> natomiast to nie przez niską insulinę tylko i że kalorie też działają. <laughs> Można je liczyć, nie trzeba ich liczyć, ale to wszystko działa.
And for you my lonely heart is calling. Each night I love you more and more. Day and night I seem to dream about you.
Mało tego, na przykładzie tego badania z 2017 roku, które ja naprawdę cały czas, chyba już z 20 razy w swojej karierze pokazałem to badanie. Dali małpom jednym tak, normalnie jedzenia, tak, a drugim dali restrykcje kaloryczne. Jedne i drugie jadły praktycznie to samo, czyli węgle też były w tej diecie. Ta małpa miała skoki insuliny w swojej diecie, miała 30% mniej kalorii niż ta i co się stało? Ta była gruba jak była, o tu są jej zdjęcia, a ta schudła. I co jeszcze dodatkowo? Nie tylko schudła, ale i wydłużyła się maksymalna długość życia tej małpy. Tu mam takie badania, se przygotowałem. Analizując najnowocześniejsze badania, sponsorowane zarówno przez tych złych lekarzy, którzy chcą sprzedać nam leki, żebyśmy umarli, jak i przez tych szarlatanów wysokotłuszczowych, ale wrzucając to wszystko, tak, do jednego tego kotła, mieszając w tym kotle tymi badaniami, potem wyciągając z tego wszystkie te metaanalizy i analizując to wszystko, można dojść do wniosku, przynajmniej ja do takiego doszedłem, że ograniczenie konsumpcji węglowodanów, w tym cukru rafinowanego i skrobi, a dzięki temu zamiana ich na lepsze, gęsto odżywczo niskowęglowodanowe produkty, czyli przejście na keto tak ludzkim językiem, powoduje zmniejszenie stężenia insuliny w surowicy krwi, w tym spadek wagi. I koniec, nie trzeba czytać już, nie? No to jak insulina niższa, to spadek wagi, czyli koniec, po co szukać dalej? Nie, nic bardziej mylnego. I choć najczęściej można oba zjawiska faktycznie powiązać w początkowych fazach chudnięcia, to niekoniecznie musi tak być, gdy jemy nawet 10 tysięcy kalorii z samych tłuszczów. Bo dieta keto faktycznie działa na wiele różnych problemów, na przykład na insulinooporność, na padaczkę, tak? Wykazuje lepsze właściwości odchudzające poprzez poprawę utleniania tłuszczów chociażby w organizmie, zmniejsza powstawanie hemoglobiny glikowanej, czyli tak naprawdę zapobiega cukrzycy. Wrzucając jednak wszystkie te badania do miksera i poprawnie interpretując, to keto jest świetną bronią przeciwko otyłości i łatwą drogą do zdrowia, ale otyłość z wielkim prawdopodobieństwem powoduje właśnie wkładanie do gęby nadmiaru jedzenia, zwłaszcza właśnie mieszanki cukrów i tłuszczów, czyli na przykład pączusie, batoniki, inne takie rzeczy, nie? I tak, cukier i słodki smak, oczywiście jest to kwestia sporna w dzisiejszych czasach, ale mimowolnie sięgamy po kolejną porcję w bardzo krótkim czasie, jeśli zjemy na przykład cukru albo aspartamu. Ale to nie zmienia faktu, że po prostu jeśli insulina jest nisko, jeśli na przykład jakoś, nie wiem, chemicznie sobie ją zablokujemy i tu nie będzie skoku, tak, to nagle możemy jeść cały dzień pączki, 10 tysięcy kalorii i nie przytyjemy po prostu. To prowadzi właśnie tylko i wyłącznie do dedukcji filozofa, który siedzi na ławce pod sklepem z piwem i tak on se myśli, to jak nie będzie skoków insuliny, to najlepiej chyba se zepsuć trzustkę, wywołać cukrzycę, zepsuć se ciała beta trzustki, żeby cię nie produkowała insulina. Ja już nigdy nie przytyję. To chyba jednak dobra jest cukrzyca na tycie. No nie, cukrzycy jakoś też tyją, tak? Więc jak masz cukrzycę, to po prostu trzeba to leczyć. Czy można więc przytyć na diecie keto? No tak, no skoro ja na przykład buduję mięśnie, to chyba <laughs> można przytyć. Niemniej jest to dużo trudniejsze do zrobienia i już tłumaczę, o co chodzi.
Według mnie mamy oto 5 takich bardzo fajnych mechanizmów obronnych. I numer 1. Większa monotonia smakowa względem diet wysokowęglowodanowych. Sytość sensorycznie specyficzna. Jeśli nie znasz tego terminu, to zapraszam Cię do tego filmu, który opracowałem na podstawie pewnego badania. Warto obejrzeć, ale pokrótce, porównując gościa, który jest właśnie na wysokowęglowodanowej diecie, idzie do pracy, to co? Najpierw oczywiście słodziutkie płateczki sobie tam w szamie, nie? Takie dobre, bo dużo energii, tak? Później idzie do pracy i co? W przerwie sobie zje jakąś taką kwaśną zupkę, tak? Zje sobie zupkę z kluseczkami kwaśną, wraca do domu, no to co? Oczywiście tradycyjny obiad, słony ziemniaczki, jakiś tam kotlecik, tak? I na samym końcu, bo jest piątek, idzie na imprezę grillową, to sobie wybiera kiełbaskę, oczywiście tłuściutką, do tego gorzkie piwko, tak? I jeszcze jakąś tam ostrą pizzę na przykład ze słodkim ananasem. Więc tych smaków ma naprawdę dużo, tak? Natomiast porównując go do identycznego chłopa, który jest właśnie na diecie keto, to co? Rano se zje jajeczniczkę na masełku taką fajną, czyli słone smaki wytrawne. Później idzie do pracy, kurde, nie chce mi się jeść w sumie, bo mnie zapchało trochę, to pominę se posiłek i wraca do domu i co zjada? Albo tam golonkę jakąś na przykład w kapuście kiszonej, albo właśnie jakiegoś tam steka polanego masłem, do tego jakaś tam sałatka z oliwą, tak? Czyli wytrawne smaki dalej, nie? No bo to jest element tej diety, to są bardzo dobre dania, ale nie chce się po nie sięgać co chwilę. I na koniec idzie sobie na tą samą imprezę i nie wybiera na przykład tej ostrej pizzy pszennej, tylko on wybiera co? Kiełbachę tłustą plus to gorzkie piwo albo 5, tak? Więc dużo mniej pokus tak naprawdę ma, stąd ta jego kaloryka jest dużo cięższa do wypracowania, bo on nie ma zachcianek, bo zjadłbym jeszcze to, albo bym pochrupał, tak? Albo bym coś słodkiego szejka się napił, nie? On nie zna tych smaków, ma ich mniej dużo w diecie, więc go tak do nich nie ciągnie. Natomiast właśnie jeśli chciałbyś zrobić masę na keto, to zapraszam do moich cyklów, masarnia na przykład, albo dzień jedzenia, tam pokazuję, jak zwiększyć, bo to nie jest takie proste tak naprawdę, nadwyżkę kaloryczną na keto, więc ja tam pokazuję Wam moje sposoby. Niemniej punkt drugi. Cholesterol i kwasy nasycone zawarte właśnie w posiłkach, które na co dzień jemy, przyczyniają się do sytości. Nie jest to jeszcze w literaturze tak mocno jakby ukierunkowane na to, że to faktycznie cholesterol i kwasy nasycone, ale takie jedzenie wygląda na to, że bardziej człowieka syci. I to może dlatego tłumaczy, dlaczego ludzie na wariancie dirty, tym brudnym takim keto, że wiecie, same kiełbasy, te kiełbasy z majonezem, żadne tam oliwy, żadne tam szparagi, żadne tam warzywa, tak, tylko same takie. Może dlatego to tłumaczy, dlaczego ci ludzie tak szybko chudną, nie? Oczywiście, że po latach braknie im prawdopodobnie minerałów, witamin, ale jednak wygląda na to, że jest to duży plus, zawartość cholesterolu i kwasów nasyconych w diecie, jeśli chodzi o walkę z otyłością. 3. Kwasy nasycone. Kto kiedyś spróbował sobie zjeść bardzo dużo kwasów nasyconych, bardzo dużo, to trzeba naprawdę przesadzić, to za chwilę przekona się, jak szybko chce tak naprawdę je wydychać tym drugim otworem oddechowym na kibelku, tak? Na przykładzie oleju MCT bardzo łatwo można to zauważyć. Jeśli przedawkujesz trochę tych mocno nasyconych średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, to za chwilę prawdopodobnie, jeśli nie jesteś przyzwyczajony do takich ładunków, Siądziesz na kiblu i ta energia z ciebie wyjdzie natychmiast, tak? Nie zdążysz jej użyć. Punkt numer 4. Tak, moi drodzy, na keto jest dużo błonnika. Na tym normalnym, zdrowym wariancie, na którym są warzywa, owoce jagodowe, tak? Jest dużo błonnika. Dzięki rozsądnym ilościom błonnika nie tylko tak naprawdę regulujemy naszą florę jelitową, która nam się odwdzięcza brakiem zachcianek na przykład na jakieś przetworzone produkty, ale i też tak jak tutaj mechanoreceptory zawarte w żołądku rozpychają się i dają sygnał stop, koniec, ja dziękuję, tak? Czyli to jest też tak naprawdę kolejna cegiełka do sytości, jeśli chodzi o dietę keto. Natomiast piątka to już tak troszeczkę bardziej informacyjnie. Człowiek na diecie keto potrafi wydychać i sikać ketonami, tak? Więc potrafi po prostu tę energię zmarnować. Nie są to oczywiście jakieś, nie wiem, kalorie rzędu 200, 300, 500, 1000, ale coś tam, wiadomo, zawsze można dołożyć, jeśli chodzi o to skuteczniejsze chudnięcie. Reasumując, kalorie jak działały, tak działają. Niemniej, moi drodzy, każdy z nas, nawet ja, ma w sobie tak zwaną wewnętrzną świnię, która nawet jak ty sobie pojadłeś, jak już nie jesteś głodny, nie czujesz uczucia głodu, to ona ma ochotę. Ochotę, bo ona by sobie pochrupała na przykład coś. Z kolei potem się skapnie i słodkiego bym coś zjadła, taką mam ochotę, tak niby mi się nie chce jeść, ale bym coś zjadła i tak trzęsie człowieka i tak idzie. I na to trzeba uważać, tak, jeśli chodzi o wewnętrzną świnię, to trzeba ją trzymać za ryja mocno, a dieta keto naprawdę bardzo dobrze to robi, jeśli chodzi o te 5 wszystkich mechanizmów. Jeśli nie wiesz, jak zacząć dietę keto, a chciałbyś szybko i skutecznie schudnąć na zawsze, to zapraszam Cię z linku w opisie na kocurketonline.pl. Popatrz, jak chłopy pod naszym okiem schudły po 20, po 30 kilo, a nawet i więcej. Dzięki wielkie, niezależnie na jakiej diecie jeszcze jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec! W następnym odcinku koniec! Będzie jeszcze coś innego, koniec!
Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka.